Siemka wszystkim, to znowu ja, Pawlow. Dziś chciałbym wam przedstawić kolejny materiał oznaczony numerkiem 6. Są to kolejne materiały z bitwy serwerów. Mam nadzieję, że bardzo interesujące dla was. I jeszcze mam dla was kolejną informację. Tak jak obiecałem, że nie będę dużo gadał, tylko jeżeli będą jakieś ciekawe informacje. Także jest taka informacja i teraz właśnie o niej opowiem. A mianowicie chodzi o testy. A dokładniej poniedziałkowe testy 14 maja. Będą to testy, które mają za zadanie sprawdzić nową optymalizację. Tak, dobrze słyszycie, optymalizację. Czyli to, na co wszyscy narzekali. Klatki i tak dalej. Także jestem bardzo miło zaskoczony, że tak szybko zaczynają z tym działać i coś w tym kierunku robić. Także to jest jak najbardziej, jeszcze bardziej zachęcające do tego, aby grać. <clears throat> A poza tym chcą oni sprawdzić, ile serwery wytrzymają, mianowicie obciążenie. Czy to się im uda? Zobaczymy, czy nie będzie tak na ostatniej becie, że na początku wszyscy będą się chcieli zalogować, nagle bum, nie ma serwerów i po beta testach. Także zobaczymy to w poniedziałek. Trzymajcie się, narka.
How many times are you gonna try to shut me out? I told you once, told you twice, I ain't turning back around. You can say whatever, try to mess with me, I don't care, I'm not scared. You don't have to say you're sorry, save your sympathy. With a friend like you, I don't need an enemy. I would give you time if you were worth it, but guess what? You're not worth it. I'm always gonna be the last one standing, because I'm never gonna give up trying. And now I'm ready to go. I'm here, I'm waiting for you. And I'm gonna be the last one standing. The last one standing. Did You think that I would surrender easily, that just like that, you were getting rid of me. Is that the way you saw it all go down? I don't think so. There's not a word you can say I haven't heard before. So give it up, give it up, unless you want a little more. You think you're pretty tough, so let's throw down. It's alright, I'm alright. I'm always gonna be the last one standing, because I'm never gonna give up trying. And now I'm ready to go. I'm here, I'm waiting for you. And I'm gonna be the last one standing. I won't give up, I keep trying. It's not over, I keep fighting. I won't give up, I keep trying. It's not over, I keep fighting. I keep fighting. I'm always gonna be the last one standing, because I'm never gonna give up trying. And now I'm ready to go. I'm here, I'm waiting for you. And I'm gonna be the last one standing. And I'm gonna be the last one standing. The last one standing. The last one standing.
Jeszcze jedno, o czym bym chciał powiedzieć, a mianowicie graty Rojo 100 tysięcy tarcz, to byłoby na tyle. Narka wam.
We saw the writings on the wall when heathens ruled above us all. Tormented, we still heard the call. You come to bring us down. Will the scepter steal the crown? Time on the throne is running out. 'Cause seasons change, but we are still the same.
Even though the cold winds blow, the fire burns inside. Hearts on fire, hearts on fire, burning, burning with desire. Hearts on fire, hearts on fire, burning, burning with desire. Hearts on fire, hearts on fire, burning, burning with desire, burning for the steel. Hearts on fire. For years shunned by society, outcast, condemned for our beliefs, our legions grew in secrecy. And now the time is here. I see the Templars everywhere. The freedom call is growing near.